Starzenie się skóry i gorsza jakość skóry to nie tylko zmarszczki i obwisła skóra, to także przebarwienia, których każdy z nas ma z każdym rokiem coraz więcej. Czy wiedzieliście, że połowa kobiet po trzydziestce ma przebarwienia, a po pięćdziesiątce aż dziewięćdziesiąt procent, czyli prawie każda? Czyli nawet jeśli nie masz przebarwień, to tak naprawdę jeszcze nie masz przebarwień. A jeśli już jakieś masz, to jest ryzyko, że będziesz mieć ich więcej i więcej. Co w takim razie możesz zrobić, żeby zatrzymać to szaleństwo? W tym filmie opowiem Ci wszystko, co musisz wiedzieć o przebarwieniach. Wyjaśnię Ci, co możesz robić w domu, a także w gabinecie, żeby nie tylko pozbyć się przebarwień, które już masz, ale także zapobiegać powstawaniu nowych. Najgorsze z przebarwieniami na twarzy jest to, że mają naprawdę dużo przyczyn, czyli niebezpieczeństwo czeka na nas na każdym kroku. Dlatego poznajmy teraz wszystkie przyczyny, żebyś wiedziała, na co uważać. Po pierwsze i najważniejsze, promieniowanie U V. To właśnie promienie słoneczne są największą przyczyną przebarwień na twarzy. Jednak uwaga, jeśli nawet chronisz się przed słońcem i codziennie nakładasz krem z filtrem S P F pięćdziesiąt, to cały czas możesz nie chronić się przed przebarwieniami. Jak to możliwe? Chodzi o to, że filtr S P F chroni tylko przed promieniowaniem U V B, które odpowiada za opalanie się skóry. To, co postarza i powoduje przebarwienia, to promieniowanie U V A, czyli to drugie. I właśnie przed promieniowaniem U V A nie ochroni Cię filtr S P F. Filtr S P F chroni tylko i wyłącznie przed promieniowaniem U V B. Dlatego zadbaj o to, żeby Twój krem z filtrem miał ochronę U V A plus U V B. Najlepsze kremy mają specjalne oznaczenie P A, które określa stopień ochrony przed promieniowaniem U V. Najlepiej jest wybrać P A plus plus plus, czyli trzy plusiki, lub P A plus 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 plus, czyli cztery plusiki. Po więcej informacji zajrzyj później do mojego filmu o S P F, link będzie w opisie. Druga przyczyna przebarwień to inne rodzaje promieniowania, czyli na przykład światło niebieskie z ekranów urządzeń, komputerów, smartfonów, promieniowanie podczerwone, a także samo światło widzialne, będące składnikiem promieniowania słonecznego. Najlepsze kremy z filtrem na dzień mają także możliwość ochrony przed promieniowaniem podczerwonym i blue light, więc zdecydowanie warto się nimi zainteresować. Dodam tutaj, że sama tworzę taki krem z filtrem marki doktor Monika, który będzie miał te wszystkie parametry ochronne, czyli przed U V A, U V B, I R, Blue Light i doskonałe składniki aktywne. Dlatego obserwuj mnie, żeby nie przegapić premiery. Trzecia przyczyna przebarwień to wysokie temperatury. Przebarwienia częściej pojawiają się w lato i na tych szerokościach geograficznych, gdzie słońca jest więcej. Natomiast także sam styl życia i częste korzystanie na przykład z sauny mogą zwiększać ryzyko przebarwień. Po czwarte, hormony. Żeńskie hormony płciowe, ich wydzielanie do organizmu mogą powodować przebarwienia. Szczególnie narażone są kobiety w ciąży i w okresie rozrodczym te, które stosują antykoncepcję hormonalną. Zwiększa to w szczególności ryzyko powstawania tak zwanej melazmy, czyli ostudy. To bardzo trudny do wyleczenia rodzaj przebarwienia. Myślę nawet, że najtrudniejszy. Piąta przyczyna to wiek. I tak, wiem, regularnie czytam od Was w komentarzach, że P E S E L-u nie da się oszukać i że główną przyczyną starzenia się jest czas. Jak w takim razie czas sprzyja przebarwieniom? Przede wszystkim tak, że młoda skóra ma mechanizmy ochronne przeciwko powstawaniu przebarwień, a starsza skóra staje się coraz mniej wydolna w tym zakresie. Jednak uwaga, nie znaczy to, że młoda skóra nie będzie miała przebarwień. Wrócę tutaj do informacji ze wstępu. Szacuje się, że połowa kobiet po trzydziestce ma przebarwienia, ale po pięćdziesiątce aż dziewięćdziesiąt procent z nas, czyli prawie każdy ma ten sam problem. Wiek sam w sobie to jedno, ale pamiętajmy, że w ciągu tych dwudziestu lat różnicy mamy po prostu więcej okazji na to, żeby wszystkie inne przyczyny, które tutaj wymieniam, jak promieniowanie U V, dłużej działały niekorzystnie na naszą skórę. Zmierzam do tego, że starszy wiek nie ułatwia spraw, ale zdecydowanie nie jesteśmy bezradni w walce z przebarwieniami. Szósta przyczyna to stosowanie leków światłouczulających. Są takie leki, które wzmacniają reakcję organizmu na promieniowanie słoneczne i są równią pochyłą do przebarwień. Należą do nich na przykład tetracykliny, sulfonamidy, cytostatyki, środki przeciwgrzybicze, środki przeciwbólowe i przeciwzapalne, leki przeciwcukrzycowe, leki moczopędne, a także zawarte w lekach hormonalnych estrogeny. Warto więc sprawdzić w internecie lub zapytać swojego lekarza, czy leki, które przyjmujesz na stałe, są światłouczulające. Jest jeszcze kilka przyczyn powstawania przebarwień na skórze. Światło uczulające mogą być nawet substancje zawarte w perfumach. Dodatkowo stosowanie popularnych ziół jak dziurawiec czy nagietek też zwiększa ryzyko przebarwień. Trzeba też zwracać uwagę na preparaty, które stosuje się do kąpieli oraz olejki balsamy do ciała, szczególnie te zawierające wyciąg z cytrusów lub ekstrakt bergamotki. I wreszcie po podrażnieniach skóry i stanach zapalnych skóry mogą zostać na nich trwałe przebarwienia, czyli tak zwane przebarwienia pozapalne. Tak naprawdę nie wiemy, dlaczego przebarwienia pojawiają się w jakimś konkretnym miejscu. W sytuacji, kiedy są one na przykład po perfumach, mogą być w okolicy szyi, bo tam zadziałał ten czynnik światła uczulający. Przebarwienia mogą też być bardzo różnorodne, mogą być płytkie i głębokie. Nauka cały czas dąży do poznania dokładnej przyczyny. Mam swoją teorię w kontekście tego, gdzie pojawiają się przebarwienia. Zaznaczam jednak, że to tylko moje domysły, które nie mają żadnego poparcia naukowego. W swojej pracy najczęściej obserwuję przebarwienia na Czole, policzkach i nad górną wargą. Kiedy widzę przebarwienia na policzkach, to ulegam przekonaniu, że to dlatego, że policzki są najbardziej eksponowane na słońce ze względu na swój kształt. Podobnie jest z okolicą pod oczami, zaraz poniżej okularów przeciwsłonecznych. Po pierwsze, to wypukła okolica i patrząc od góry zbiera ona promieniowanie słoneczne. Po drugie, zdejmowanie i zakładanie okularów przeciwsłonecznych może ścierać filtr U V. Podobnie jest z przebarwieniami nad obszarem górnej wargi. Często oblizujemy usta, całujemy się i możemy zaburzyć barierę naskórkową. Rzadko kiedy stosujemy filtr U V na usta, co swoją drogą warto jest robić. Zanim opowiem Wam o najlepszych sposobach na przebarwienia, musimy poznać proces, który stoi za ich powstawaniem. Za występowanie przebarwień odpowiada barwnik w skórze, melanina, a właściwie melanocyty, czyli komórki, które produkują melaninę w odpowiedzi na wspomniane wcześniej przyczyny. Im jaśniejszą mamy karnację, kolor skóry czy włosów, im niższy mamy fototyp, tym mniej mamy melanocytów i melaniny, co wiąże się bezpośrednio z oparzeniami słonecznymi. Skóra z mniejszą ilością melanocytów nie wytwarza odpowiednio dużo melaniny i nie chroni skóry przed szkodliwymi czynnikami. Przemyślana pielęgnacja skóry zaczyna się i kończy się w domu. Dlatego w pierwszej kolejności, jeśli zmagasz się z przebarwieniami, zaplanuj korzystanie z odpowiednich kosmetyków. Pierwszy kosmetyk, po który warto sięgnąć, to krem z filtrem U V A i U V B. Oczywiście działa on profilaktycznie przeciwko powstawaniu nowych przebarwień. Jednak, co ciekawe, są badania, które pokazują, że stosowanie kremu z filtrem przez dłuższy czas potrafi zmniejszyć ilość przebarwień, które już powstały. Drugi kosmetyk, po który warto sięgnąć, to serum z witaminą C. Witamina C ma udowodnione działanie przeciwko przebarwieniom. Jeśli jeszcze nie stosujesz takiego kosmetyku, to zdecydowanie go polecam. Niezależnie czy masz przebarwienia, czy jeszcze nie. To dlatego, że serum z witaminą C ma jeszcze wiele innych korzyści, które przydadzą się każdemu. Dokładnie o tym opowiadam w tym filmie, który się pojawi. Jeśli szukasz najlepszego serum z witaminą C, które nie podrażnia, to mam dobrą wiadomość. Stworzyłam własne serum doktor Monika, które ma bezkompromisowy skład i witaminę C świetnej jakości. Po więcej zajrzyj do mojego sklepu, a link do niego znajdziesz w opisie. Jakich innych składników szukać w kosmetykach, które pomagają z przebarwieniami? Warte uwagi składniki aktywne to kwas azelainowy, kwas askorbinowy, kwas kojowy, kwas traneksamowy. Znalazłam świetne badania na ten temat, które opisują składniki aktywne w kosmetykach i ich skuteczność w walce z przebarwieniami. Zapiszcie sobie to na później. Kiedy już odpowiednio zaplanujesz swoją pielęgnację domową, zdecydowanie warto rozważyć zabiegi w gabinecie kosmetologicznym i medycyny estetycznej. Jednak od razu powiem, że walka z przebarwieniami, które już powstały, to dosłownie walka. Leczenie przebarwień jest bardzo trudne i jeśli ktoś mówi Ci, że przebarwienia znikną Łatwo, od razu, w całości i na zawsze, to na pewno nie ma racji. Z przebarwieniami jest bardzo duże ryzyko nawrotów, czyli kiedy początkowo widzimy poprawę i jesteśmy szczęśliwi, że problem zniknął, po kilku tygodniach może wrócić dokładnie do tego, co było. Najgorsza do wyleczenia jest melazma, czyli ostuda. Leczenie w gabinetach profesjonalnych polega na rozbiciu i zniszczeniu nadmiaru wyprodukowanego barwnika. I tutaj właśnie organizm może pamiętać przebarwienie i wrócić do poprzedniego stanu. Drugą drogą, w szczególności poprzez zabiegi kosmetologiczne, jest wniknięcie do komórki i zablokowanie tej nadprodukcji barwnika. Z zakresu kosmetologii polecane są zabiegi złuszczające, ale takie, które nie podrażniają. Do tego zabiegu wykorzystuje się substancje hamujące enzym tyrozynazę, dzięki czemu działamy na dłużej, bo blokujemy enzymatycznie nadprodukcję melaniny i zmniejszamy ryzyko nawrotu. Szukając informacji na ten temat w gabinetach kosmetologicznych, możecie szukać po haśle terapia depigmentacyjna. Niektóre terapie depigmentacyjne zaczyna się w gabinecie z kosmetologiem, a później kontynuuje w domu. Po zabiegu dochodzi do intensywnego, długotrwałego złuszczania, które nie jest najprzyjemniejszą rzeczą, ale z drugiej strony warto. Przykładem takiej terapii jest na przykład Dermamelan, który wyjątkowo dobrze sprawdza się w melazmach. Z zakresu medycyny estetycznej działamy laserami na już powstałe przebarwienia. Chcemy zniszczyć i pozbyć się barwnika ze skóry. Branża urządzeń wysokoenergetycznych cały czas się poszerza i wprowadzane są nowe technologie i tym samym możliwości leczenia także przebarwień. Leczenie jednak jest długotrwałe. Wymaga powtórzeń zabiegów kilka lub nawet kilkanaście razy. W lustrze możesz widzieć poprawę, później znowu pogorszenie, a po ponownym zabiegu znowu poprawę. Wymagane są także zabiegi podtrzymujące. Podczas gojenia się przebarwienia ściemniają się na skórze na kilka dni, następnie dochodzi do złuszczania skóry. W zależności od parametrów, rodzaju przebarwień, samego urządzenia, które jest stosowane, gojenie może przechodzić w różny sposób. Obecnie najbardziej popularne urządzenia to laser tulowy, laser pikosekundowy lub laser neodymowo-jagowy. Uwaga na melazmy. Te zmiany nie lubią tak zwanego grzania i możemy pogorszyć stan skóry używając tych zabiegów. Ale są także urządzenia I P L lub B B L, które technicznie nie są laserem, ale fototerapią. Każde przebarwienie wymaga zbadania oraz dostosowania odpowiedniej terapii, także mieszanej w połączeniu na przykład z kosmetologią. Jeśli miałabyś zapamiętać jedno zdanie z tego filmu, to chciałabym, żeby to było to. Lepiej jest przeciwdziałać przebarwieniom, niż próbować usunąć te, które już powstały. W tym filmie dużo mówiłam na temat promieniowania U V, które jest największym czynnikiem odpowiadającym za przebarwienia. Jednak ten film nie wystarczy do tego, żeby podjąć dobre decyzje o kremie z filtrem, dlatego koniecznie zajrzyj do tego filmu, gdzie opowiadam o tym dużo dokładniej.